A czy wiecie o tym, że istnieje taki stan, do którego mamy bardzo łatwy dostęp, który pozwala rozpuścić bardzo wiele negatywnych emocji, przekonwertować rozmaite blokady, które się w nas dzieją? Ten stan nazywa się wdzięcznością. I nie wiem, czy Państwo wiecie, ale wdzięczność się ćwiczy i wdzięczność się tworzy. Pamiętam swego czasu, kilka lat temu występowałem na takiej konferencji TEDx, gdzie opowiadałem o stanie wdzięczności i pod moim filmem pojawiły się komentarze: gościu, co ty za głupoty opowiadasz, mówisz tutaj o praktykowaniu i ćwiczeniu wdzięczności wobec świata. Wdzięczność przecież okazuje się komuś za coś, czyli ktoś zrobił dla mnie coś dobrego, to mogę być wdzięcznym. To jest nieprawda. Wdzięczność okazuje się w bardzo wielu różnych kontekstach i sytuacjach. I teraz im częściej pracujemy z tą wdzięcznością, tym bardziej wpływamy na podniesienie swojego własnego samopoczucia. To jest niesamowite, ale praktycznie nikt nie uczy nas od małego, kiedy, od momentu, kiedy byliśmy dziećmi, szliśmy przez szkoły, doświadczenia stanu wdzięczności. Popatrzcie sobie na chociażby szkoły. Mamy taki program w naszych głowach, który sprawia, że motywują nas dwie rzeczy. Od prawieków tak naprawdę tu się nic nie zmieniło. Motywuje nas tak zwany kij i marchewka, czyli unikanie przed potencjalnym cierpieniem albo dążenie do przyjemności. I zobaczcie, jak byliśmy w szkole i był sprawdzian, to najczęściej działo się tak, że jak dostaliśmy ze sprawdzianu jedynkę, no to była kara. Jak dostaliśmy tróję, no to nic się nie działo, a jak dostaliśmy piątkę, no to nic się nie działo. I teraz umysł dziecka, młodego człowieka, który kształtuje sobie rozumienie świata, dostaje jasną informację. Hej, po co ja mam budować w sobie postawy dążeniowe, skoro tak naprawdę nagrodą jest to samo w sytuacji, kiedy zrobię jakoś tam i zrobię bardzo dobrze. Nagrodą jest brak kary. Pokażę wam Państwu też ten program Unikanie i dążenie na bardzo prostym przykładzie. Każdy z Was teraz, tak jak słuchacie mnie po drugiej stronie radioodbiorników, jaka jest pierwsza myśl, kiedy Państwo w skrzynce pocztowej znajdujecie awizo? No właśnie. Zadaję to pytanie wielokrotnie i odpowiedź jest zawsze ta sama. O Jezu, skarbówka, albo mandat, albo sąd, albo jeszcze coś gorszego. Ja kiedyś zrobiłem sobie test. Przez mniej więcej pół roku odbierałem awiza i selekcjonowałem je na trzy typy wiadomości. Wiadomość pierwsza to wiadomość negatywna, wiadomość neutralna i wiadomość pozytywna. Wiadomość neutralna, wiadomość negatywna, mandat, nie wiem, kontrola skarbowa, te wszystkie rzeczy, których bardzo, bardzo nie chcemy. Wiadomość neutralna, zaproszenie, Ulotka, nie wiem, informacja o wymiarze podatku gruntowego do zapłacenia za działkę, no to nie jest wiadomość negatywna. Skoro mam działkę, to wiem, że podatek gruntowy przyjdzie zapłacić. A wiadomość pozytywna to podziękowanie, prezent, coś fajnego. I wiecie co? Niesamowite jest to, że po pół roku, jak zebrałem sobie te wszystkie elementy, to okazało się, że ilość wiadomości negatywnych versus neutralne i pozytywne płynącą z tych awiz była taka sama, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Co nie zmienia faktu, że dalej w naszych głowach i w mojej głowie powstaje myśl: o Jezu, awizo w skrzynce, co tam będzie? Jak to zmienić? No właśnie, tutaj rozpoczyna się cały koncept pracowania i wyćwiczenia stanu wdzięczności. Bo każdego dnia macie dziesiątki, jeżeli nie setki, albo jeżeli nie tysiące powodów do tego, żeby poczuć wdzięczność. Tylko najczęściej tego nie zauważamy. Najczęściej przechodzimy nad tym kompletnie bez żadnej refleksji. Zresztą, kiedy ktoś powie tobie komplement, to jak reagujesz? Jak zadaję to pytanie, to ludzie często mówią, no, albo go nie przyjmuję, co już jest w ogóle straszne, albo przez pięć minut się czuję dobrze, a potem, potem to staje się już normalne i o tym zapominam. A jak ktoś cię wkurzy? Uuu, to na tym jestem w stanie się pastwić dzień, tydzień, a czasami nawet jeszcze dłużej. I teraz, czy to jest niezależne od nas? Nie. Możemy na to wpływać. Możemy zacząć zwracać uwagę na wszystkie sytuacje, które dzieją się każdego dnia, które tak naprawdę są dla nas powodami do wdzięczności, a których do tej pory po prostu nie zauważaliśmy. Kiedy pracuję na szkoleniach albo w gabinecie, daję bardzo często ludziom takie ćwiczenie pomagające zacząć zauważać te wszystkie powody do wdzięczności, które dzieją się każdego dnia, ponieważ wdzięczność wyłącza frustrację. Zobaczcie, istnieje bardzo duża różnica między stanem wdzięczności a stanem oczekiwania, bo możemy mieć wdzięczność w stosunku do przyszłości. Nie wiem, czy ktoś z was kiedyś miał okazję pomyśleć sobie o tym, że dzisiaj możesz być wdzięcznym albo wdzięczną za to, że coś się wydarzy w przyszłości. To jest zupełnie inny wektor uwagi niż moment, kiedy zaczynasz oczekiwać, że coś się wydarzy w przyszłości. Bo oczekiwanie rodzi frustrację. Patrzysz, sprawdzasz, czy to się realizuje, czy to już się dzieje, a jak nie, to pojawia się frustracja. Stan wdzięczności jest zupełnie innym stanem. Stan wdzięczności pozwala, pozwala na to, żeby dzisiaj poczuć się dobrze i z-, podziękować sobie, ludziom, światu, e, sile wyższej, w jakąkolwiek wierzysz, za to, że coś fajnego spotka cię w twojej przyszłości. I bardzo ważne jest to, żebyśmy też nauczyli się zwracać uwagę na małe powody do wdzięczności, bo krąży po internecie taki mem, który mówi, że jak masz dach nad głową, jak masz co jeść, jak masz nogi i generalnie jak masz ludzi wokół, to jesteś mniejszością świata, więc bądź za to wdzięcznym albo wdzięczną.
Tylko przyznam szczerze, że moim zdaniem to są bardzo szerokie i odleciane koncepty. Jeżeli ktoś nie był bezdomny w ciągu ostatnich lat, to koncept posiadania dachu nad głową jest, albo właściwie nieposiadania dachu nad głową, jest zbyt abstrakcyjny, żeby powodował w nas wdzięczność. Jeżeli nie głodowałeś albo nie głodowałaś w ostatnich latach, to koncept braku jedzenia też może być zbyt mocno odleciany. Może warto skupić się na rzeczach prostszych, na tym, co każdego dnia dzieje się w twoim życiu, co faktycznie może stać się powodem do wdzięczności. A propos ludzi, których spotykasz, informacji, które dostajesz, tego, jak spędzasz czas, tego, że uśmiechasz się i wymieniasz uśmiechy z ludźmi napotkanymi na twojej drodze, co już podnosi poziom twoich endorfin i może stać się powodem do radości. W związku z każdym mailem, który daje ci jakąś fajną informację, albo każdą dobrą informacją, która daje ci coś dobrego. To wszystko są powody do wdzięczności, tylko my bardzo często nawet ich nie zauważamy, koncentrując się znacznie mocniej na tym, żeby uciekać przed tym, co boli. I teraz jedna i druga postawa jest równie ważna, bo zarówno ta postawa unikania, czyli zabezpieczenie się przed zagrożeniem, jak i dążenie do tego, co chcemy, żeby fajnego się działo w naszym życiu, jest niezwykle istotne. Tylko ważne, żeby zachować zdrowe proporcje, żeby pamiętać, że oprócz unikania jest także dążenie, że oprócz tego, przed czym się musimy zabezpieczyć, nasz umysł też ma w sobie niesamowite pokłady tego, żeby tworzyć, kreować i marzyć, i za to również można dać sobie stan wdzięczności, bo wdzięczność rozpuszcza rozmaite blokady, które dzieją się w naszym życiu. Ja teraz zaprezentuję Państwu kolejny utwór i powiem szczerze, mamy w domu trzy i pół letniego, niespełna czteroletniego w zasadzie małego człowieka, którego e, uczymy też podejścia do muzyki, prezentując mu rozmaite kawałki, które lubimy, których lubimy słuchać. I wiecie co? E, I mój syn ten kawałek upodobał sobie w szczególności, za co ja nie ukrywam, jestem bardzo wdzięczny, bo dobra muzyka chyba jednak może być wyssana z mlekiem matki i wyrasta w nas od samego początku życia. Zatem teraz przed Państwem ze specjalną dedykacją, Jaśku, dla Ciebie, Pixies.